Słuchaj, Magda, więcej chyba się nie spotkamy. Mam nadzieję, że zrozumiesz. Kurwa, kolejna truje dupę.
Cześć, Gracjan.
A siema.
Powiedz mu o Iwonie.
Właśnie, ty! Słyszałeś, że Iwona przeniosła się do trzeciej A?
Iwoną? Z Iwoną już kręciłem. Powiedzcie mi coś, czego nie wiem.
A słyszałeś o Magdzie?
Z Magdą już zerwałem. Nie, kotku, bo już ze sobą nie jesteśmy.
Ej, ej, nie mów, że dalej bawisz się z dziewczynami.
Człowieku, trzy nie żyją!
Dwie są kalekami.
Nie możesz tak robić!
No, a wiesz, że pół kurwa miasta chcecie zlać?
Przez właśnie siostry ich, wiesz, nie?
No, kolegów.
No też.
Może by mnie to obchodziło, jakbym nie miał w rezerwie 5 dziewczyn. Nie!
Kurde, musimy coś z tym zrobić, już to nie może tak być.
Czekaj, widziałeś tą reklamę kolega od minuty?
A nie kumpel od dzisiaj?
Nie, może od wczoraj, ale chodź zobaczymy na YouTube, co? Patrz. YouTube. Przyjaciel od zaraz.
Przyjaciel od zaraz. Ręce, sprawne oczy, z tą pomocą cię zaskoczy. Czy problemów dużo, czy problemów mało, wal o każdej porze do niego śmiało. Przyjaciel od zaraz. 698 599 023. Dzwoń teraz.
Ale tandetna reklama.
No, ale jest. Ale co ty robiłeś w tej reklamie?
Nie wiem, może to był ktoś podobny. Czekaj, 6, 9, 8, 5, 9, 9, 0, 23. Dzień dobry, przyjaciel od zaraz. To tutaj mieliśmy się spotkać?
Trochę dziwne miejsce, ale to raczej tutaj.
Powinien zaraz być.
Ale go nadal nie ma.
No to dlatego powiedziałem, że zaraz powinien być.
A o której powinien być?
No na 17 się umówiliśmy.
A która jest godzina?
5 po.
Kurde.
Ej, słyszysz tą melodię?
Nie.
Witam panowie. A, melodia. Zawsze puszczam ją, żeby nakręcić się przed spotkaniem z klientami. Sprawa wygląda tak, że... Nie, nie, panowie. Najpierw pieniądze.
Masz tylko tyle? Miałeś więcej.
No bo wydałem na żel i na doładowanie. Myślisz, to starczy? A miałem sobie kupić playa, nie? No to pogadajmy. Bo nasz kolega łamie serca dziewczynom i...
Trzy się zabiły.
No dwie są kalekami i nie wiemy co robić, nie? Także bawi się uczuciami, nie?
Się bawi. Tak, kobiet.
Cały czas do nowych, a potem zrywa z nimi i znów nowe i tak non stop, nie?
No. Tak to wygląda.
Szału nie ma? Heartbreaker. A zobaczymy, co się teraz zrobi. Potrzebuję imię pierwszej i ostatniej dziewczyny. Imię i nazwisko pańskiej matki. Data urodzenia. Się spotkał z 23 dziewczyną. Jak często pisze ze swoją piątą byłą. Przeważają blondynki czy brunetki?
W reklamie mówił, że szybciej to będzie.
I co? Da się coś z tym zrobić? Tak, tak. Spotkamy się jutro o tej samej godzinie na Harcerskiej Górce. To my już jesteśmy wolni? Tak, tak. Powinien być, nie?
No. I co teraz?
Zobaczymy, jak przyjdzie, co nam powie. Szału nie ma, ale wasz kolega nie będzie się bawił z dziewczynami. Szału nie ma. Ja spadam.
Dzięki, że pomogłeś mi ostrzyć noże.
Spoko. Szału nie ma.
Dzięki, że otworzyłeś mi oczy na te sprawy. Teraz wiem, że dziewczyna to jest naprawdę skarb, nie powinno się jej ranić. Teraz mam w planach wszystkie przeprosić po kolei i zmienić to, co było kiedyś.
Spoko, nie ma szału.
Naprawdę jestem tobie wdzięczny.
Cholera, nowa koszula.
Jaką masz plamę?
Skąd ona? Kurde, chyba te kanapki z ketchupem.
And it fills me up. There's this profusion, and it fills me up.